Które z tych przyrządów zdał egzamin i dzięki którym przyrządom udało się zacisnąć manszetę, opaskę na manszecie. Było bardzo ciężko, bardzo ciężka opaska, ale dało radę, trzeba użyć dwa, dwa różne przyrządy. Na tym filmie pokażę, w jaki sposób dało się zacisnąć opaskę na manszecie przegubu. Oczywiście tylko to narzędzie jest dedykowane do opasek, do manszet, ale za pomocą jedynie tego nie byłem w stanie zacisnąć manszety. Jeszcze sobie pomogłem innym narzędziem. Tutaj jest taka obejma, klema metalowa manszety przegubu. Ona się poluzowała. Ta manszeta się nie trzymała, smar wylatywał. I jak taką klemę ścisnąć, to miałem dość spory problem. Ta obejma jakaś jest bardzo twarda. Jedna z pierwszych rzeczy, które trzeba zrobić, to tutaj sobie wyczyścić to miejsce, gdzie ta klema będzie siedziała, żeby nie było smaru, bo ten smar będzie powodował, że manszeta będzie zjeżdżać. Próbowałem takimi szczypcami tutaj, niby, niby dedykowane właśnie do takich obejm. One są dość spore, mają dość takie długie, długie ramiona. Wydawało się, że będzie łatwo, ale no nie ma szans tego zacisnąć. Jest taki problem, że one to po prostu tutaj ześlizgują się z tego miejsca i trudno użyć na tyle siły, żeby jednocześnie je wpychać i jednocześnie je ściskać, jeżeli ta obejma metalowa jest tak, tak twarda. Próbowałem też takimi szczypcami tutaj z jednej strony i też nie mam na tyle siły, żeby, żeby to wcisnąć. Troszkę delikatnie się ruszyło, może z pół milimetra, ale niewystarczająco. Kolejna próba trochę innymi szczypcami, trochę inny kształt. E, też nie dało rady tutaj. Takie szczypce też próbowałem, też nie, nie idzie i też to tutaj zeskakuje. Jest taki kolejny problem. Alternatywy są takie, tutaj można użyć sobie taką opaskę, zmierzyć tutaj średnicę, średnicę tej, tu akurat jest trzydzieści jeden i pół milimetra. Także ta opaska musi mieć możliwość ściśnięcia na mniej niż trzydzieści jeden i pół milimetra. No nie jest to profesjonalne rozwiązanie, ale lepsze niż jeździć z w ogóle nieściśniętą osłoną, manszetą. Druga nieprofesjonalna opcja też użycie tutaj takiej grubej, grubej, mocnej trytki, ścisnąć to mocno i... Ale jeszcze spróbuję takie rozwiązanie tutaj takim narzędziem i ono jest fajne, bo tutaj można sobie podregulować i ściskając można ścisnąć sobie, stopniowo ściskać coraz bardziej tę obejmę po trochu, a nie od razu na maksa. Dzięki temu można używać dużo mniejszej siły. Kolejna opcja, jeżeli ktoś nie może zacisnąć tej opaski, to można sobie jeden ząbek zmniejszyć. Tutaj akurat nie ma takiej możliwości.
Udaje mi się tymi szczypcami tą opaskę systematycznie po trochu tutaj ściskać, jak widać. Ona się już zaciska. I powoli sobie po prostu tylko podkręcam coraz bardziej, coraz bardziej ściaśniam te szczypce i, i zaciskam opaskę coraz mocniej. I tutaj sobie monitoruję, czy ona, cała manszeta mi nie, nie zjechała z tego prawidłowego miejsca. Że szczypce ściśnięte troszkę bardziej znowu i znowu próbuję ścisnąć tą opaskę. Ciężko teraz poszło, ale udało się ścisnąć. Także znowu ściśnięta mocniej opaska, jak widać, ale jeszcze ona jest luźno oczywiście. Nie wiem, tutaj już tak to wystaje w taki fajny sposób. Także może teraz po prostu podejdę, podejdę tymi dedykowanymi szczypcami tutaj, bo też chodzi o to, żeby ten element, on nie wychodził do góry, tylko żeby, żeby był wciśnięty w dół. I teraz mam tu fajne podejście na te szczypce, czyli ta, ta żaba, którą wcześniej używałem, pomogła mi tak ukształtować tutaj to miejsce, żebym teraz sobie mógł nałożyć te dedykowane szczypce do opasek i one teraz nie będą już zjeżdżać, bo tutaj e, wyrobiona jest teraz opaska w taki, w taki kształt. Mówię, no na początku nie, nie dało się tymi szczypcami, one po prostu ześlizgiwały się tutaj z tej opaski. I taki był właśnie problem. One są ogólnie fajne, bo mają dość długie ramiona, także tutaj dźwignia jest dość spora. O, i teraz się już to fajnie zaciska, jak widać. Jeszcze raz tutaj przeczyszczę to miejsce, żeby pozbyć się tych resztek smaru tutaj, który może powodować, że manszeta ślizga się na półosi i po prostu jak ktoś już nie ma siły ściskać tych czerwonych szczypców, to może nałożyć sobie właśnie taką żabę tutaj i jeszcze teraz sobie użyć tych, te, docisnąć tą opaskę.
Bez tego patentu no nie jestem w stanie tutaj tak rękami to ścisnąć tutaj, także użycie tej żaby dodatkowej pomaga jeszcze zacisnąć tą opaskę. Bardzo twarda opaska. Używanie takich szczypiec niesie ze sobą ryzyko przecięcia tej opaski, ale no czasami tak robiłem i nie przecinało się, ale jest takie ryzyko. Przed maksymalnym zaciśnięciem tej opaski trzeba sobie sprawdzić, czy ona gdzieś tu nie zachodzi na, na ten kołnierz manszety, czy też równo leży. W momencie, kiedy dwoma dłońmi nie jestem w stanie obrócić tej manszety ani tej obejmy, to świadczy o tym, że już, jest już to teraz zamontowane wystarczająco ściśnięte, wystarczająco solidnie. Manszeta nie będzie się przemieszczać po, po półosi. Jeżeli ktoś ma problem ze zjeżdżającą manszetą, pomimo dobrze zaciśniętej opaski, to nie wiem, może sobie jakąś tu dodatkową sekurację zrobić w postaci takiej trytki tutaj, tak zabezpieczyć. No nie polecam to jakoś szlifierką ciąć, robić jakichś kantów, rantów, bo to spowoduje tutaj korozję i w tym miejscu półoś może się ukręcić wtedy. Ewentualnie tu jeszcze jakoś dobrze to wyczyścić i jakimś mocnym klejem po prostu tutaj trytkę skleić na półosi w tym miejscu i zapobiegnie to przesuwaniu się manszety. Ale odpowiednio ściśnięta opaska uciskowa, ta metalowa, prawidłowo ściśnięta spowoduje, że manszeta nie będzie się przesuwać.